Ciekawie, fajnie zilustrowana, zabawne, takie karykatury po prostu zwierząt z humorkiem. Nic go nie ruszy, żadne dziecko nie powinno, no chyba że zacznie gryźć. Jak się bawić, to na całego. Proszę Państwa, to Superfarmer w wersji kościanej. W polskiej wersji językowej od wydawnictwa Granna. Zasady tej gry są banalnie proste. Jest to gra dla najmłodszych graczy, a mianowicie wykładamy kartę, rzucamy kośćmi, dopasowujemy symbole zwierząt do tego, co jest na karcie i zbieramy wszystkie zwierzęta z gospodarstwa. Jeżeli nagraliśmy już rozgrywkę, będzie rozgrywka w ten tytuł, no to linka znajdziecie w opisie tego filmu. Dołączcie do ekipy ARGO Nawija na Patronite, zostawcie polubienie oraz suba, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Krótkie intro i zaczynamy. Tak oto prezentuje się wieko tego pudła. Mamy wesołe zwierzaczki. No, pudło jest uniwersalne, że tak powiem, z anglojęzycznym dopiskiem, ale mamy tutaj osobę odpowiedzialną za całą mechanikę Michała Reszka oraz za ilustrację Piotra Sochę. Całe pudło jest płótnowane, więc nie będzie nam się rysować na półce, chociaż samo pudło mogłoby być wykonane z troszeczkę grubszego kartonu, a samo wieko po prostu bardzo łatwo się otwiera, ale im szybciej otworzymy wieko, tym szybciej zagramy w grę. No to otwieramy. Na początku wita nas instrukcja i wydaje się całkiem obszerna jak na tak prosty tytuł i sama instrukcja ma trzydzieści dwie strony. No ale jak już dobrze wiecie, jest to wydanie wielojęzyczne. Dlatego powiedzmy sama polska instrukcja, dobra, zaczynamy od angielskiego. Gdzie my tutaj mamy język polski? A nie, dobra, zaczynamy od polskiego, niech będzie. Zaczynamy od polskiego, także pierwsze strony są po polsku. Instrukcja ma cztery strony. Mamy karty drapieżników, psów, karty kota, całkiem sporo kości, a reszta języków, a czekajcie, to chyba będzie z tyłu na pudle. Czeski, słowacki, francuski i tak dalej, i tak dalej. Jak się bawić, to na całego. Żetony tak się prezentują. Całkiem ciekawie, fajnie zilustrowana, zabawne, takie karykatury po prostu zwierząt z humorkiem. Sam żeton, o, bardzo dobra jakość, gruby, płótnowany. Znaczy, może grubość jest i standardowa, ale nic go nie ruszy. Żadne dziecko nie powinno, no chyba że zacznie gryźć, ale ogólnie nie powinno zniszczyć tego żetonu i fajnie, że o tym pomyśleli i na razie jakość zapowiada się ciekawie. Ala insert, że trzymało to wszystko w środku, również fajnie. Są i karty, dobra, zobaczmy te kości. W końcu to gra kościana, najważniejszy element. Kości są duże.
Zobaczcie na to. Duże, drewniane kości, ale są leciutkie. Sporo symboli naszych oczywiście kochanych zwierzaczków, różne kolory. Jak się toczą? Wow! Toczą się konkretnie. Na takiej kości mamy zająca, konia, świnię, krowę, owce, kurę. I to chyba wszystko. Na każdej jest to samo? Ta, chyba tak, chyba tak. Tak, na pierwszy rzut oka wygląda, że takie oto mamy zwierzaczki na każdej kości. Jeden woreczek strunowy, no i karty. Mamy karty, zobaczmy. Wśród tych kart mamy jedną kartę psa. Karty są całkiem okej, całkiem okej. Tu nie ma jakiejś tam tragedii oraz super wykonania, ale są całkiem znośne. To są karty kota. No taka prosta grafika, po prostu kolory. O, i zwierzaczki mamy na tych kościach, co należy wyrzucić. I trzydzieści kart zwierząt. No tutaj już nasze zwierzaki w większej wersji. O, jest wilk. To wilka chyba nie było na kościach. No tak, to są drapieżniki. To są drapieżniki. A z drugiej strony mamy te kości, które musimy dopasować. I to wszystko, co znajdziemy w pudle gry Superfarmer w wersji kościanej. Czas wystawić jakąś ocenę. No jak widzieliście, jest to gra dla najmłodszych. To, co znajdziemy wewnątrz tego pudła, jak najbardziej jest po prostu dobrej jakości. Nie ma się do czego tutaj przyczepiać, nie ma też co oczekiwać jakichś fajerwerków w grze skierowanej do tego targetu, ale naprawdę jest dobrze. Jeszcze mamy ogranicznik tekturowy w pudełku, aby nam te wszystkie elementy aż tak nie latały. Zatem moja ocena gry Superfarmer gra kościana od wydawnictwa Granna za jakość wykonania to tak, dziewięć na dziesięć.